Czy warto ufać ocenom modeli A I? Opowiem krótko o problemie w testowaniu zaawansowanych modeli językowych. Dostawcy L L M-ów podczas każdej premiery nowej wersji swojego modelu pokazują zazwyczaj dwie rzeczy. Dokładnie przygotowany scenariusz, w którym L L M robi coś nadzwyczajnego, oraz tabelę porównawczą z numerkami wskazującymi ich model jako ten najlepszy. Następnie, już po udostępnieniu nowego modelu, wiele niezależnych instytucji bada taki model i przedstawia swoje wyniki, często odmienne od tych pokazanych przez dostawcę. Czy to jest zwykłe oszustwo? Niespecjalnie. Problem leży dużo głębiej w sposobie oceniania takich modeli. Przed czasami L L M-ów ocena nowych modeli była prosta. Tworzyło się specjalny zbiór problemów, których uczony model nie widział, a następnie testowało się taki model. Jednak w dobie modeli potrafiących tworzyć działający kod programistyczny, czy to podejście nadal ma sens? Coraz powszechniej mówi się, że nie, a jednym z argumentów jest sposób działania L L M-ów. Modele, ucząc się na wielkich ilościach prawdziwego tekstu, są w stanie nauczyć się pewnych problemów w ogólnym rozumieniu. Jak w takim razie możemy sprawdzić jakość nowego modelu? Jednym ze sposobów, które zdają się działać, jest testowanie odpowiedzi modeli wśród prawdziwych użytkowników zadających swoje pytania i szukających odpowiedzi na swoje problemy. Taka odpowiedź jest generowana przez kilka modeli, a użytkownik wybiera najbardziej mu odpowiadającą. Niestety pewnym minusem jest brak ustandaryzowania takich testów i potencjalne wpływy użytkowników, na przykład kulturowe. Niektóre kultury mogą preferować modele, które będą przytakiwały na ich przekonania, nawet jeśli wygenerowana odpowiedź będzie niskiej jakości. Warto wiedzieć, że na razie nie ma pewnego sposobu, żeby stwierdzić, że dany model jest najlepszy. Chcesz wiedzieć więcej? Obserwuj mnie po wiedzę o A I.